Dzień dobry, Marta Śliwińska. Witam w programie TOP Podlaskie, w którym pokazujemy wszystko to, co u nas najlepsze i rozmawiamy z najciekawszymi ludźmi z naszego regionu. Dziś w studio Podlaskie24 gościmy Martę Molską.
Witam Państwa serdecznie, dzień dobry.
Marta Molska, tancerka, choreograf, kobieta biznesu, dyrektor. Dużo tego.
Trochę tego jest, zgadza się.
Bo mam wrażenie, że u Marty Molskiej sukces trochę goni sukces. Nie dość, że jesteś uznaną tancerką, choreografem, to jeszcze jesteś członkinią Stowarzyszenia Właścicielek Firm Klubu Kobiet Biznesu. Niedawno, i to warto podkreślić, zostałaś jedyną kobietą w Podlaskiej Radzie Przedsiębiorczości. Do tego jesteś współwłaścicielem firmy marketingowej. Pokazujesz, że biznes może też mieć kobiece oblicze i kobiecy, że to nie jest tylko domena mężczyzn.
Bo biznes jest domeną ludzi. Ja jestem bardzo za tym, że biznes jest przede wszystkim ludzki dla ludzi i to ludzie go kreują. Ja jestem ogromną pasjonatką biznesu. Od dziecka tak naprawdę inspirowałam się moim bratem, który też próbował różnych biznesów. Zakładałam zawsze, miałam takie założenie, że na pierwszym się biznesie uczymy, a z kolejnych wyciągamy wnioski i je rozwijamy. Ja uwielbiam to, co robię, mam też swoją pasję, mam taniec, realizuję się zarówno jako dyrektor Instytucji Kultury w Ostrowie Mazowieckiej, jak i wspólnik w agencji marketingowej i z zawodu jestem choreografem i socjologiem, więc to wszystko ze sobą staram się po prostu łączyć.
Bo jeszcze jesteś pomysłodawczynią i założycielką Stowarzyszenia Freeway, tak?
Tak, Stowarzyszenia Freeway, które realizuje takie tak naprawdę wydarzenia artystyczne, projekty niezależne od jakichś filmów po zawody, które będą w połowie maja Street Noise, czwarta edycja, czy teraz spektakl Aż Kobieta.
No właśnie, i tutaj muszę jeszcze raz się powtórzyć. Marta Molska, choreograf, tancerka, kobieta biznesu, dyrektor i kobieta albo aż kobieta. Nawiązując właśnie do spektaklu, który wyreżyserowałaś. Skąd w ogóle pomysł na taką działalność?
Ja zawsze chciałam zrealizować spektakl i to było moje marzenie. I tak naprawdę scenariusz, który się pojawił, pisałam półtorej roku, z czego pierwsze wersje wyrzucone zostały do kosza i nigdy nie ujrzał światła dziennego tak naprawdę. Skąd pomysł? Nie, to od dziecka marzenie. Tylko zawsze realizowałam swoje projekty, jakieś krótkometrażowe realizacje, a tutaj to był mój prezent na 30 sobie i innym, bo jestem bardzo, bardzo młoda, jeżeli chodzi o biznes i realizację, ale bardzo wcześnie zaczęłam, bo tak naprawdę już pracuję, można powiedzieć, w zawodzie od 12 lat.
A czym się inspirowałaś? Co chcesz przekazać tym spektaklem? Czy to jest skierowane tylko do kobiet, tak jak sama nazwa wskazuje, czy to jest spektakl do wszystkich, do kogo?
To jest spektakl do ludzi, którzy szukają inspiracji albo są przytłoczeni codziennością. Perspektywa jest głównie kobieca, bo ja nie wiem, co czują mężczyźni po prostu. Niestety, bo jestem aż i tylko kobietą. I chciałam pokazać historię kobiet, które znamy. Niekoniecznie też są to kobiety, które tańczą w spektaklu, moje wieloletnie przyjaciółki, wspaniałe, fantastyczne, inspirujące dziewczyny. I próbowałam to zawrzeć w jakichś kilku historiach, połączyć się i pokazać, że to, co jest w naszej głowie, to, co jest w myślach kobiet, nie jest tylko w naszej głowie, że my mamy bardzo podobne myśli, my wszystkie porównujemy się do innych, my wszystkie potrzebujemy tego filtru w Instagramie, tak, żeby poczuć się lepiej, że to lepiej wygląda i cały czas mamy tą ogromną porównywarkę w postaci mediów społecznościowych.
Czy to jest też próba walki ze stereotypami trochę, takimi przypisanymi kobietom?
Ja nie lubię używać takiego określenia stereotyp kobiety, bo ja wierzę bardzo mocno w to, że nie ma kobiet lepszych i gorszych, że nie ma mężczyzn lepszych i gorszych, tylko każdy wybiera swoją własną drogę realizacji, tak? I jeżeli kobieta czuje się spełniona jako żona i matka, to fantastycznie. Ja się czuję spełniona jako kobieta biznesu, jako choreograf i to mi daje ogromne szczęście, tak? Bo nie wszystko da się połączyć i ja nie wierzę w taki złoty środek i multitasking, bo doba ma dalej 24 godziny, mimo że Google mówi, że przez multitasking mamy 31 godzin, to to nieprawda, mamy nadal 24, tylko kilka ekranów odpalonych. I w tym momencie, no to cóż, ja wybieram biznes, no bo pracuję średnio 100 godzin tygodniowo, mam te dwa etaty w Ostrowie około 50 godzin, tutaj w Duicie tak samo, plus próby, no jest troszeczkę tego. Ciężko było to pogodzić troszeczkę.
A czy czujesz, że to jest twój moment, to jest twój dobry, dobry czas?
Ja sądzę, że nie można czekać, że każdy rok czekania, że ludzie czekają. Ludzie czekają na wiosnę, na lato, na urlop i myślą, że po urlopie to zrobię, po świętach to zrobię, za chwilę to zrobię, ale masz teraz, masz dziś. I każdy tydzień straty tego to jest strata twojego czasu, go się nie da odrobić. Jesteśmy w stanie odbić się od dna, odrobić pieniądze, ale czasu nie odzyskamy ponownie. Dlatego trzeba robić teraz, a nie zaraz.
Właśnie, bo ty jesteś chyba typem kobiety, który nie lubi właśnie czekać, tak jak wspomniałaś, ale też lubi decydować o sobie i mieć wpływ na to, co się dzieje w jego życiu zawodowym.
Ja tak jestem dość autorytarnym człowiekiem. To jest ogromna moja wada, z którą staram się walczyć, ale ja lubię mieć tak naprawdę decyzyjność na każdej płaszczyźnie swojego życia. Chcę wiedzieć, co mogę, jak mogę i też uważam, że coś jest lepsze, tak jak mówi Zuckerberg, tak, że coś jest lepsze zrobione niż perfekcyjne, bo jeżeli czegoś nie zrobimy, będziemy cały czas dążyć do perfekcji, to może to nigdy nie będzie dość dobre, żeby to pokazać. A tak, nawet grając teraz spektakl, będziemy grały go po raz trzeci i w Białymstoku po raz ostatni, to nawet jak za pierwszym razem ruszałyśmy, on nie był jeszcze taki, jakbyśmy chciały. On nadal nie jest taki, jakbyśmy chciały, ale my na każdym kolejnej odsłonie się uczymy i go poprawiamy. I to jest nasze i on, mam nadzieję, że staje się coraz bardziej perfekcyjny, coraz bardziej przybliżony temu, co byśmy chciały pokazać, ale pewnie nigdy nie dojdziemy do takiego momentu, że będzie on perfekcyjny.
To jest spektakl taneczno-muzyczny.
Taneczny właściwie. Mamy fantastyczne polskie piosenki, na których jest zbudowany. Ja uwielbiam polską muzykę, uwielbiam polskich muzyków i bardzo ich cenię, więc inspiruję się de facto samymi wokalistkami i on po prostu przekazuje ruchem myśli, tak, kobiet, o tak. Jest tam też dużo treści, dużo czytałyśmy tekstów, dużo się ich napisałam i zmieniałam po 1000 razy, żeby były idealne i tak nie były.
A czym jest według Ciebie perfekcyjna choreografia, dobra choreografia? Czy to są właśnie ruchy dobre, czy to jest przekazanie emocji?
Dobra choreografia to taka, którą się czuje i czuje ją osoba, która tańczy i czuje ją osoba, która na nią patrzy. I mamy te katarzis i mamy ten moment utożsamienia się i tego ruchu. On nie musi być trudny czy skomplikowany. On musi oddawać emocje i trochę prawdziwości.
Bo jesteś również choreografem, instruktorem i uczysz innych. I jak to jest stać przed sceną i patrzeć na swoich wychowanków?
Najlepiej na świecie, bo to jest takie dzieło, wszystko co tworzymy sami zostaje na tym świecie, czy to jest firma, czy to jest pokaz taneczny i teraz mamy takich, do których wracam sprzed kilkunastu lat. To jest ogromna przyjemność, ogromna satysfakcja. I chyba najpiękniejsze rzeczy, to jest coś, co tworzymy, co zostanie, to jest kultura, to jest tak ogromna siła i trzeba lubić tworzyć. A ja nieważne, czy tworzę biznes, czy choreografię, po prostu uwielbiam tworzyć, uwielbiam kreować i dla mnie to jest coś fantastycznego.
Mówiliśmy o sukcesach, a czy miewasz w ogóle porażki i jakie przyjmujesz?
Ojej, ogrom mam porażek tak naprawdę i to jest takie normalne. Właśnie ja nie dzielę życia na sukcesy i porażki, tylko że dzielę życie na codzienność. I każdego dnia mamy coś, co nam wyjdzie, coś, co nie wyjdzie. Ja jestem bardzo szybka, ja jestem za szybka, więc często nawet weryfikując jakąś umowę, przeglądając, coś pominę, puszczę dalej, wraca do mnie, bo była tylko data zła. Więc ja mam Jakbym miała mówić o swoim sukcesie, to on polega na tym, że mam ogromną intuicję do ludzi i pracuję z tak fantastycznymi ludźmi, z najlepszymi ludźmi na świecie. Ja nie zamieniłabym ich na żadnych innych, czy to w Miejskim Domu Kultury w Ostrowi Mazowieckiej, czy w agencji Do It Crew w Białymstoku, czy w spektaklu, czy we wszystkich innych projektach. Za mną stoi taka baza fantastycznych ludzi i to dzięki nim jestem, gdzie jestem.
W świetle tego, co powiedziałaś, mam pytanie, czy Marta Molska w ogóle odpoczywa? Czy ma na to czas?
Tak jak no, w przyszłym tygodniu jadę na urlop, pierwszy od 7 lat, więc będę odpoczywać przez tydzień i przez święta. A czy odpoczywa? No niewiele mam na to czasu, muszę przyznać, bo czasami jest to jednak te 5 godzin snu, praca do pierwszej w nocy, wyjście o 6 albo siedzenie przy komputerze do późnych godzin nocnych. I niestety ja uwielbiam to sformułowanie, że to jest nienormowany czas pracy, tak? Bo czy jako dyrektor, czy jako współwłaściciel agencji, to jest tak, że nie przyszło mi żadnego tygodnia, żeby w jednym lub w drugim miejscu pracować 40 godzin. Nigdy. To jest zawsze te minimum 50. Kiedyś zrobiłam sobie właśnie takie rozliczenie godzin, właśnie czy to jest, jak to wygląda u mnie i wpadłam w panikę i zaczęłam sobie odkreślać godziny, żeby tam mieć czas dla siebie. Ale ten czas dla siebie to na przykład jest czas na próbach z dziewczynami, więc to też jest jednak wysiłek jakiś fizyczny, ale no cóż, staram się nie narzekać, a odpoczywać. Czasami organizm powie do mnie stop, koniec, kropka, teraz śpisz. I po prostu zasypiam, nie da się inaczej.
Marta, w takim razie życzymy Ci i odpoczynku, i kolejnych sukcesów i czekamy oczywiście na spektakl. I dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Zapraszam serdecznie na spektakl już w najbliższy wtorek w Teatrze Węgierki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.